Małdyty, niemieckie Maldeuten. Wieś w Polsce położona w województwie warmińsko-mazurskim, w powiecie ostródzkim nad jeziorem Sambród. Wymieniana jest już w dokumentach z 1350 roku jako osada pruska pod nazwą Maudithen. Nazwa osady wywodzi się od Prusa o imieniu Maudyc lub od rośliny w języku litewskim mauda, czyli cykuta. W latach 1945-1946 miejscowość nosiła nazwę Niebytów. Kościół Podwyższenia Krzyża Świętego w Małdytach stanowi rzymskokatolicką parafię w diecezji elbląskiej w dekanacie morąskim. Kościół ten został wybudowany w latach 1985 do 1990 roku. Parafię natomiast erygowano 15 sierpnia 1990 roku, a uczynił to biskup warmiński Edmund Piszcz. W odległości 4 km od Małdyt znajduje się kościół filialny pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Zajezierzu. Pierwszy kościół w tej miejscowości wybudowano w 1400 roku. Nowy kościół wzniesiono w 1656, przebudowano go natomiast w 1866 w stylu neogotyckim. Przy kościele parafialnym w Małdytach znajdują się pomniki. Pierwszy z cytatem słów świętego Jana Pawła II: Człowieka nie można zrozumieć bez Chrystusa z 1998 roku. Drugi upamiętniający 10. rocznicę utworzenia parafii z roku 2000. Trzeci to sosna taborska pobłogosławiona przez Benedykta XVI i jest to dar koła łowieckiego z Małdyt z roku 2008 i czwarty upamiętniający beatyfikację świętego Jana Pawła II z 2011 roku. Do parafii należą następujące miejscowości: Małdyty, Zajezierze, Drynki, Gumniska Wielkie, Leśnica, Pleśno i Sople. Siedziba parafii mieści się przy ulicy Szkolnej w Małdytach.